Perła architektury czy klocek?
Miejsce, które musisz odwiedzić, czy nuda?
My odwiedziliśmy Muzeum Sztuki Nowoczesnej po to, żebyście wy nie musieli, przynajmniej na razie.
Nie ma za co.
Widzę, co tu zrobiłeś?
Dzień dobry.
Albo dobry wieczór. Na początek pytanie do was. Czy w waszej miejscowości ostatnio powstało, czy powstała jakaś budowla, jakieś miejsce, które wywołało kontrowersje natury architektonicznej czy architekturalnej?
Kontrowersje. Tonicznej. Architektonicznej.
Architektonicznej.
E, co to takiego i dlaczego wzbudza te kontrowersje? Piszcie.
Możecie też napisać, czy uważacie, że architektonicznej czy architekturalnej i nieważne, która wersja jest poprawna, tylko jak wam się wydaje.
Absolutnie.
Czemu nie? Vox Populi
E, Vox Dei. E, tymczasem Muzeum Sztuki Nowoczesnej, o którym dzisiaj mówimy, lub M S N.
lub M S N, żeby było... Coś z Microsoftem mi się kojarzy.
E, tak, e, mnie też, nie pamiętam co, ale zawsze się tak jakoś używało.
Jakiś był taki produkt.
E, w każdym razie M S N to jest taki wielki biały kloc. Ym, powstała już taka mm, y, forma, jak to zbudować z Lego. Bierzesz dwa białe klocki, jeden większy, drugi mniejszy, stawiasz jeden, job done.
I tak to wygląda.
E, w każdym razie to jest coś, co powstawało, o Jezu, o, ostatnie ileś tam lat w bólach vis-a-vis domów towarowych Centrum w Warszawie.
Tak. Przy ulicy Marszałkowskiej. Jeżeli wam to coś mówi, jeżeli jesteście spoza Warszawy, yy, warto... Ja w ogóle umieszczę jakieś przebitki z Google Street View. No właśnie, na Street View chyba jeszcze nie ma M S N-u, więc zobaczycie, jak to wyglądało przed.
Oraz w trakcie.
Tak, a na naszych przebitkach zobaczycie, jak wygląda to w tej chwili i może wam to coś da do myślenia. W każdym razie M S N dotyka też placu Defilad z trybuną honorową przy placu, przy Pałacu, przepraszam, Kultury i Nauki i w tym miejscu po upadku P R L działo się dużo, ale przede wszystkim był burdel, w sensie bałagan.
Bałagan był, były też,
Niektórzy mówią, że był też wcześniej burdel, ale nieważne.
ale to bardziej figuratywnie, a może właśnie bardziej, no nieważne. Były tam na przykład takie imponujące hale, w których robiło się zakupy.
Tak, to były hale, później chyba Markpolu, a chyba tam kupiłem swoje pierwsze bojówki, bo były tam różnego rodzaju sklepy, między innymi były sklepy te takie z demobilu.
Były też tak zwane y, suknie balowe. Nie kupiłam sukni balowej, ale pamiętam, że kupiłam tam szal, w którym występowałam na weselu jednej z moich przyjaciółek.
Aha, dodajmy, że te hale to i tak była już poprawa po takim regularnym bazarze, który to zdaje się bazar przeniósł się na yy, ówczesny stadion dziesięciolecia, obecnie narodowy. Ale to zupełnie nowy stadion w sumie.
To zupełnie nowy stadion.
W każdym razie,
Okej, bałagan tak naprawdę jest nadal tam, gdzie ta budowa się już zakończyła, bo <laughs> trwa budowa Teatru Rozmaitości, który ma być kontrapunktem do tego białego budynku muzeum.
gdyż ma być czarny. I też ma być chyba klockiem. W każdym razie, w związku z tym, że mamy na razie tylko ten biały budynek w tym miejscu, a jeszcze nie mamy tego czarnego, to może być tak, że niektóre opinie wyrażane przez komentatorów z różnych stron bariery politycznej, architekturalnej, i jakiejkolwiek innej jeszcze, nie wiem, światopoglądowej, mogą się później zdezaktualizować, ale Ale okej, jest to, co jest i o tym opowiemy.
Zdezaktualizować jak wiele poglądów.
Nie znamy się na architekturze, więc po ciekawą analizę odsyłamy na kanał Good Idea Radka Gajdy i Natalii Szczęśniak. Link w opisie, ale niezależnie od ich opinii i od opinii innych, z którymi żeśmy się zetknęli w mediach, sami też powiemy, co myślimy.
Tak, yy, no więc w skrócie, tak, ale nie w tym miejscu.
Tak. Ta bryła, no właśnie, Marszałkowska jest ulicą szeroką i zawsze była ulicą szeroką, odkąd ją my pamiętamy. Nie wiem, jak było przed wojną, bo tak daleko nie sięgamy i którą wojną.
Na, nawet my nie jesteśmy tak starzy.
Nawet my nie jesteśmy tak starzy. W każdym razie to była szeroka ulica, gdzie był taki oddech, że nawet jeżeli były jakieś budynki, bo oczywiście, że są budynki po obu stronach ulicy, to zawsze był szeroki chodnik, potem szeroka jezdnia, jeszcze tramwaj gdzieś po środku, znowu szeroka jezdnia. W każdym razie się szło i było tak, o...
Natomiast teraz jest M S N i jakkolwiek rozumiem argumenty, że M S N nawiązuje kształtem do kształtu domu w centrum,
Tak, bo jest również, jest to bardzo prosta forma, to ten M S N jest praktycznie na samej jezdni, czyli praktycznie w ogóle tego chodnika tam nie ma. Jest taki wąziutki chodnik, ścieżka rowerowa i natychmiast wychodzi się już na, na jezdnię.
na, na samochody, które tam jeszcze desperacko starają się zaparkować.
Tak. Tak, a w dodatku w tym miejscu zawsze było mnóstwo tego oddechu do Pałacu Kultury. Dopiero Pałac Kultury był tym takim wysokim obiektem i, i to można było moim zdaniem zostawić. Gdyby ten M S N stał na pustym placu, na przykład zamiast Pałacu Kultury, to by świetnie wyglądał, bo to byłby taki prosty, ale jednocześnie majestatyczny budynek otoczony, załóżmy, nie wiem, parkiem, zielenią, czymkolwiek innym i to by wyglądało ciekawie. Natomiast on jest taki wstawiony między wódkę a zakąskę. Co się wstawia między wódkę a zakąskę?
Trochę tak. Nie należy się wstawiać między wódkę a zakąskę.
Śledzika. Aha, okej, no właśnie.
I ja tak sobie jeszcze myślę, że gdyby kształt tego M S N-u nie miał tak bardzo y, odgradzać się od y, socrealistycznego Pałacu Kultury i Nauki. E, tylko, to znaczy, gdyby to było jeszcze coś takiego całkiem innego, weźmy jakieś budynki Zahy Hadid na przykład, e, albo Franka Gehry'ego i być może coś o takim zupełnie bezsensownym kształcie, czy, czy, czy Kalatrawa na przykład.
Tak. Mhm. Tak, znaczy to mogłyby, to mógłby być lustrzany blob.
To mógłby być lustrzany blob i wtedy to byłoby śmieszne, bo on by wtedy odbijał to, wokół czego jest, a w tej chwili, no właśnie.
Jest taki nipriczom, więc okej, dobrze.
Nie chcemy też przez to powiedzieć, że chcielibyśmy, żeby zburzono Pałac Kultury i Nauki.
Nie, bo dla nas też, jako dla osób, nie wiem, czterdziestoparoletnich, jest to y, warszawski, y, jak się mówi, landmark. Y,
Jest to część naszego życia, ponieważ zawsze żeśmy się potem orientowali według tego, gdzie w Warszawie jesteśmy. Nie wiem jak, jak ty, ale ja na pewno.
tak. Tak, jest to rzeczywiście punkt orientacyjny i jest to y, miejsce, które, czy budynek, który z Warszawą się, myślę, wielu ludziom kojarzy i rozumiem traumę, która gdzieś tam w wielu rodzinach przez wiele pokoleń jest przekazywana.
Tak.
Okej, spoko, ale jest to, co jest. Wielu budynków, pomników się nie burzy, dlatego że komuś jest z tego powodu przykro. Jeśli cokolwiek, to po chrześcijańsku bym wybaczał, ale nie zapominał. O, i tyle. I tak bym to, tak bym to zostawił.
Na przykład.
Ale prowadzi mnie...
A gdyby tak M S N był w Pałacu Kultury i Nauki?
Mhm. No więc to jest kolejna myśl, którą miałem. Umówmy się, jestem pewien, że administracyjnie dałoby się to ogarnąć. Z drugiej strony, być może, ponieważ Pałac Kultury jest budynkiem kontrowersyjnym i co jakiś czas zmieniają nam się opcje u władzy z prawa na lewo, na środek, na cokolwiek innego, to mogłoby być to później próbowane, próbowało, podejmowane byłyby próby, żeby tę decyzję odwrócić, żeby znowu gdzieś wybudować, znowu gdzieś przenieść.
No więc właśnie, więc może już rzeczywiście lepiej jest to, co jest.
Aczkolwiek naokoło Pałacu Kultury po prostu posadziłbym kawał parku takiego porządnego, z prawdziwego zdarzenia, zrobił taki Central, zrobił taki Central Park dokładnie w Warszawie i, i tyle.
Tak. Tak, taki Central Park. Z parkingiem podziemnym, żebyście się wszyscy, wszyscy teraz nie zestresowali, że...
I tak, że a gdzie teraz parkować? Tam był zawsze parking podziemny, tylko mało kto o nim wiedział.
No więc teraz też będzie parking podziemny, bo prze- przechodziliśmy koło wjazdu do parkingu podziemnego pod muzeum.
Będzie się wjeżdżało koło muzeum. Mhm.
Jeszcze nieczynnego, ale...
Tak, a parking podziemny tam dotychczas i tak zawsze był. Zresztą kiedyś dawno temu odbierało się stamtąd Peugeoty, jak Peugeot był jeszcze w y, błękitnym wieżowcu na Placu Bankowym.
O mój Boże, a no tak. I pamiętam, jak się nazywała piarówka.
Tak było.
Pani, pani Klatka.
Yy, tak, tak, pani Klatka, tak, yy, bo pozdrawiamy.
No, także, także tego.
No.
Dobrze. Co jeszcze wiemy o...
To znaczy inaczej. Chciałabym, żeby był Pałac Kultury i Wielki Park, a nie to, co jest. No ale jest to, co jest. I byliśmy ostatnio w barze Panorama, który jest w Marriotcie, to znaczy nie w Marriotcie, bo Marriott się teraz nazywa jak on się nazywa?
Prezydencki, presidential.
Prezydent. Dobra, wszystko jedno, dla mnie i tak Marriott, no więc
Z góry, z pewnej odległości, żeśmy siedzieli sobie w tym barze, więc po driniku, jak tak spojrzycie na, te, na ten M S N tam w oddali, przebitka tutaj, to o, nie no, nie, tak, to, to, to spoko.
to nawet spoko.
I to trochę tak, jakby projekt został zaakceptowany przez ludzi patrzących na makietę, ale oni niekoniecznie mieli wyobraźnię przestrzenną.
To jezioro damy tutaj, a ten niech sobie stoi w zieleni.
Z wizytą w M S N zwlekaliśmy aż miesiąc i to był nasz błąd, ale my nie lubimy ludzi.
No właśnie, a jak...
Dlatego mówimy do nich przez internet, a nie tak się bratamy.
Nie, bratamy się też, ale, ale z pojedynczymi nie, nie robimy takich spotkań.
Ale z pojedynczymi osob- osobnikami, nie z tłumem.
A właśnie jak z, za dwa tygodnie temu przejeżdżaliśmy właśnie koło M S N-u, bo chcieliśmy tam pójść i jak zobaczyłam ten cały kłąb ludzi, który się tam, no właśnie, kotłował,
To kazałaś mi zejść, odejść na drugi, drugie okrążenie, drugi okrąg. Abort mission.
e, tak, on ostatnio prawie kupił sobie płytę z muzyką z Top Guna, a później się okazało, że to nie ten Top Gun.
Nieważne.
Nieważne, na szczęście od tego mamy Spotify'a. E, w każdym razie przez pierwsze dwa tygodnie być może rzeczywiście ci ludzie, którzy tam poszli na otwarcie i zaraz po otwarciu, załapali się na coś ciekawszego niż my, bo...
Tak, tam były liczne wydarzenia, spotkania, jakieś chyba mikropodwystawy, prezentacje, cokolwiek.
Ale ponieważ jesteśmy aspołecznymi bucami, to nie poszliśmy i to jest nasz problem.
Więc teraz jest już tylko jedna wystawa. Warszawa w budowie, trudna miłość, między muzeum, placem a pałacem, tak.
Muzeum między placem a pałacem. E, to znaczy nazwanie tego skromnym jest eufemizmem, bo tam jest...
Aha, są jeszcze jakieś wydarzenia dodatkowe, takie już pojedyncze, na które można sobie tam zarezerwować wejściówki. I aha, i dodajmy, że
Ale nawet, ale nawet nie można wejść na piętro, gdyż roboty trwają.
nie można, bo tam na piętrze teraz powstają te właściwe wystawy, ekspozycja stała tam, zdaje się, w końcu powstaje. W związku z tym tak naprawdę macie, nie wiem, jedną czwartą dołu, na której coś się dzieje. I znowu Radek Gajda i Natalia Szczęśniak wspominają o pewnych takich kuriozalnych wyborach, których dokonali projektanci muzeum pod kątem funkcjonalnym tego obiektu, również wewnątrz.
Mamy jedno spostrzeżenie.
Warto obejrzeć.
My też mamy spostrzeżenie, bo zetknęliśmy się, uwaga, słuchajcie, z szatnią.
Nowoczesną.
No bo okej, okay, jest pogoda jaka jest, więc mieliśmy jakieś tam okrycia wierzchnie. Oddaliśmy je
Dostaliśmy po numerku, poszliśmy.
Dobrze. Oblecieliśmy, co było do oblecenia.
Tak, pięć minut później wracamy, a tam już kolejka na piętnaście osób.
E, I kolejka na piętnaście osób trwała piętnaście minut, dlatego że, no właśnie.
Jest automatyzacja. Z powodu komputeryzacji y, czas oczekiwania może się wydłużyć.
E, Byliście kiedyś oddawać jakieś ubrania do pralni?
Takiej w automatycznej, w super, znaczy automatycznej, takiej w supermarkecie.
Takie, co dostajecie kod kreskowy i później tam wtykacie ten kod kreskowy i wyjeżdża z drugiej strony kurtka. No więc tutaj jest ten sam patent.
Patent. Bo te, tam są jakieś te pewnie tagi R F I D w tym, w tych numerkach albo coś.
Coś tam widocznie takiego zrobili.
Albo pani wbija numerek, nie wiem, nieważne. W każdym razie pani idzie na zaplecze, tak widzieliśmy, że pani tam coś pyk i taki...
I tam
To jest na pewno duże pomieszczenie i bardzo duża jest ta, ta karuzela taka, na której, na której to jeździ.
ale fizyki się nie oszuka.
Problem jest taki, tak, jeśli masz numerek, nie wiem, jeden, a ona ostatnio odbierała numerek, załóżmy pięćset na tysiąc, to znaczy, że twoja jedynka jest dokładnie na, przeciw, na przeciwległym końcu tej karuzeli, więc zanim ta karuzela dojedzie z powrotem do twojego płaszcza, to to chwilę, chwilę minie i w związku z tym, nawet jeżeli tam są dwie czy trzy osoby z obsługi, to, to dalej jest tylko jedna karuzela.
Więc y, polecamy. Po pierwsze teraz to możecie sobie darować.
Teraz tam się, tak, teraz tam się nic nie dzieje. Wiem, że można jeszcze za darmo wchodzić dzięki Audi, co Warszawa miasto jest nasze, czy ktokolwiek inny profil miał obsranie z tego powodu.
Y, nastąpił straszny problem, że jak te...
Że jak to, jak to luksusowa marka może, że dzięki temu, dzięki temu to się ludzie czują wyobcowani wśród tej luksusowej, tego luksusu.
Ale, ale dzięki, dzięki temu... Ale nie, nie czują się wyobcowani, bo nie muszą płacić za cholerne bilety. A to jest inna sprawa, ale czy, przepraszam, prekariusze z Miasto jest nasze, czy jak ono się tam nazywa, słyszeli, yy, słyszeli może o czymś takim jak mecenat?
No tam nie ma specjalnie za co płacić w tej chwili. Mecenasem powinien być, nie wiem, producent palet, na których się siedzi.
O.
I wtedy byłoby ok. Anyway, więc w każdym razie rada numer jeden.
Aha, tak, tak, jasne. Dobra.
Poczekajcie do tego tam lutego czy marca, jak to się już otworzy na dobre.
I jak już wszyscy przez to przekopytkują, żebyście też się nie musieli tłucz- tłoczyć z ludźmi, bo może też nie lubicie.
Tak. Po drugie, jeżeli tam przyjeżdżacie samochodem, <laughs> to nie macie gdzie zaparkować, chyba że już otworzą ten parking podziemny i wtedy zostawiajcie kurtki w samochodach. Po trzecie, może być już na przykład, nie wiem, lato, wiosna i będzie na tyle ciepło, że nie będziecie musieli korzystać z tej szatni.
No i to są nasze porady, ale piszcie, bo może wy już byliście,
Może byliście gdzieś bliżej tego otwarcia i, i zobaczycie.
Widzie- widzieliście coś niesamowitego, może na przykład widzieliście to Audio, które jest takie zesrańsko.
Tak, bo myśmy nie widzieli żadnego Audi.
Widziałam logotyp Audi, zresztą mamy je na przebitce, ale to mniej więcej tyle.
Ale to tyle.
Audi pe- pewnie już wywlekli stamtąd.
No, a to, kurczę, znów nie zobaczyłem Audi.
<laughs> Oj, dobra, pojedziemy do Wrocławia, nasz kolega jeździ Audi, to ci, to ci da pomacać może.
<laughs> Da pomacać przynajmniej. No, dobra. Więc piszcie, co widzieliście i czy u was jest jakiś architektoniczny burdel. <laughs> To na pewno jest, bo ktoś wybudował różowy dom koło Kostki Mazowieckiej. Pa!
Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku!